Witamy wszystkich widzów w kolejnym odcinku Kwadransu z książką. Dzisiaj nasz gość specjalny, albowiem gdyż jest to człowiek, który udowadnia, że współczesne pokolenie młodych ludzi czyta i lubi czytać i uważa, że jest to coś fajnego, prawda? Cool, nie wiem, jak się teraz mówi. <laughs> Witam Cię, Sławku, bardzo Ci dziękuję, że zechciałeś tutaj być moim gościem.
To dla mnie czysta przyjemność.
<laughs> Więc tak, wiemy już, że czytasz, tak? Chcemy Państwu pokazać, co czytają młodzi ludzie, jakie mają gusta i czy według nich warto czytać. Powiedz mi przede wszystkim, Ty jako młody człowiek, no niespełna 17-letni, powiedz mi, czy ty i twoi znajomi uważacie, że czytanie jest ciekawe, że to w ogóle ma sens? Powiedz mi, jak to jest?
Bardzo trudne pytanie, ponieważ wielu znajomych nie lubi czytać, gdyż nie sprawia im to żadnej przyjemności, tak jakby czytali nie wiadomo po co.
Mhm.
Dla mnie czytanie jest odprężające, ponieważ dzięki temu pobudzam swoją wyobraźnię oraz wzbogacam słownictwo, dzięki czemu mogę się porządnie wysławiać i wyjaśniać wszystkich, którzy mnie na przykład zdenerwują.
Mhm. Mhm. <laughs> A powiedz mi, lekturę raczej niekoniecznie czytasz, prawda?
Absolutnie. Dla mnie
Lalkę <laughs> na przykład, jak już rozmawialiśmy kiedyś, to lalka raczej była...
lektury to jest kompletne przeciwieństwo książek, które czytamy z własnej woli, bo szkoła nas zmusza do czytania, bo uważa, że te książki, które oni wybrali, te, które zostały stworzone przez innych, przez tych konkretnych autorów, są tak wyjątkowe, że obowiązkowo trzeba je przeczytać. Być może są, ale aby książkę przeczytać, trzeba do niej dojrzeć.
Mhm. Myślę, że tak. Wiesz, też tak powiem ci troszeczkę po bibliotekarskiemu, <laughs> może tak po bibliotecznemu, przepraszam. Wiesz, no lektury są wskazane, te klasyka, po to, żeby poznać kanwę Epoki, w którą omawiacie, tak? Więc jakby jest to wpisane w potrzebę nauczania i żebyście wy jako młodzi ludzie się rozwijali, ale ja nie o tym, bo wychodzę tutaj na starego pryka, <laughs> a to nie o to chodzi. Słuchaj, wybrałeś książki, tak? Wybrałeś książki i wiedziałeś, w zasadzie szybko wiedziałeś, już od razu chyba wiedziałeś, o czym chcesz ze mną porozmawiać, tak?
Mhm. Tak. Tak.
No więc powiedz mi i powiedz tutaj widzom naszym, co młodzież czyta? Jaki gatunek? Między innymi oczywiście, bo to jest całe spektrum, prawda, gatunkowe, więc...
Aktualnie, z tego co słyszałem, najpopularniejszym gatunkiem czytanym przez młodzież jest manga.
Mhm. Manga.
Manga jest to gatunek dość nowy, dość świeży. Są to po prostu komiksy.
Mhm.
Komiksy są o wiele bardziej przyswajalne i takie bardziej neutralne i naturalne, bardziej pozytywne, ponieważ ludzie wolą oglądać obrazki niż tak dużo czytać. No bo jednak książki takie typowe, właśnie jak lektury, no to za dużo tekstu, a za mało obrazków.
Za dużo tekstu. Mhm. Tak, tak.
Nawet Mały Książę można powiedzieć, że jest tak po środku, bo jest choć trochę tych faktycznie graficznych obrazków, fajne ilustracje, ale jednak jest ten tekst i ludzi trochę to zniechęca.
Mhm.
Jednak nie jest tyle tego tekstu tak dużo, bo jak te obrazki widzimy, to sobie sami uświadamiamy, jak ładnie to jest opisane.
Mhm. I jest skondensowana treść, jest mało, mało, mało tekstu.
Tak, dokładnie.
To jest to, że wydaje mi się, że im młodszy człowiek w tym momencie, tym chyba taki tekst, zresztą ja to też obserwuję po dzieciach i nawet mojej rodzinie, że jak jest po prostu tekstu dużo, to nie ma, że ciocia jest bibliotekarką i przeczyta, <laughs> tylko po prostu jest to takie na siłę i jest to ogromna męka. No ale to jest nieistotne.
Jest to ogromna męka, faktycznie. I ja również z lekturami naprawdę musiałem się wiele razy męczyć. Jest wiele lektur, które są fajne w podstawówce, ale dla mnie żadna lektura nie była ani trochę przyjemnością.
Ani trochę nie znalazłbyś ani jednej lektury takiej, która cię poruszyła, którą czytałeś tak z zainteresowaniem?
Tak, po omawianiu książek to naprawdę każda książka wydaje się fascynująca. Tylko jest ten warunek, że to jest obowiązkowe. A ta obowiązkowość jednak w szkole nie wychodzi tak fenomenalnie.
Mhm. Niekoniecznie. Mhm.
Jak ktoś nas po prostu zmusza, no to jest to mniej, jest naprawdę, czasami po prostu są zerowe chęci do przeczytania.
Fajnie, to nie jest fajne. Mhm.
Faktycznie niektóre lektury przeczytałem i jestem bardzo szczęśliwy, że je przeczytałem, bo miałem coś takiego, że w każdym roku szkolnym czytałem przynajmniej jedną lekturę. I chyba
Na przykład ostatnio co?
Ostatnio niestety nic, ponieważ liceum to nie są już takie łatwe lektury, to są po prostu już coraz grubsze i coraz cięższe.
A, na pewno nie lalka. Mhm. Obszerniejsze, trudniejsze.
Faktycznie w podstawówce lektury były o wiele przyjemniejsze. Bardzo dobrze wspominam Małego Księcia. To była naprawdę książka, którą przeczytałem z wielką radością.
Mhm.
Bardzo mi się podobała ta filozofia. Bardzo mi się podobali chłopcy z Placu Broni.
Mhm.
Naprawdę bardzo fajnie opisana jest ta przyjaźń.
Mhm.
I to są takie dwie książki, które mnie najbardziej poruszyły w szkole podstawowej.
Mhm. Dobrze wiedzieć, ale my tak troszeczkę zboczyliśmy z tematu. Powiedz mi, powiedz Państwu, jakie książki wybrałeś i dlaczego właśnie je wybrałeś?
Wybrałem książki z trylogii Moon. Obiecałem Ci gwiazdy, nie zapomnij naszych gwiazd i przypomnij o nas gwiazdom. Autorstwa Weroniki Schmidt, polsko-niemieckiej autorki, która wychowała się w Zielonej Górze. Na co dzień bardzo lubi oglądać Marvela, lubi pływać i tatuaże oraz kocha swoją kotkę Nalę. Swoją twórczość wypuściła w 2021 roku na Wattpadzie.
Czyli ona się wpisuje teraz, <coughs> przepraszam, ten trend, czy nie wiem, czy to mogę powiedzieć trend, ale jest to bardzo popularne. Dużo młodych ludzi realizuje swoje marzenia właśnie przez
Wattpada.
Wattpad.
Przez Wattpada, tak.
Czy to jest, bo tutaj się też rodzi taka dyskusja, czy jest to wartościowe, jak to w ogóle, jeśli chodzi o wartość literacką i wartość w ogóle tekstu i wszystkiego, to już nie będziemy wchodzić w takie dyskusje, to już zostawmy sobie innym krytykom literackim. Natomiast tak, i ona miała szansę, prawda, zaistnieć dzięki temu.
Tak. Dzięki temu naprawdę zaistniała. Na Wattpadzie zyskała sobie naprawdę tysiące fanów i fanek, a gdy Obiecałem Ci Gwiazdy doczekało się swojej tradycyjnej publikacji w formie książki, bardzo, bardzo dużo ludzi wykupowało tą książkę, naprawdę. Ja kupiłem ją dość późno, ponieważ ta książka trafiła do biblioteki szkolnej i tak zaintrygowała.
O, czyli z biblioteki szkolnej jednak młodzież też korzysta, proszę Państwa.
Tak. Owszem, owszem, naprawdę trafiły te książki do nas do biblioteki jako nowości i razem z koleżankami zaintrygowała nas historia z tyłu, naprawdę.
<laughs> Mhm.
Koleżanka przeczytała i powiedziałem sobie, że muszę przeczytać. Kupiłem sobie tą książkę, ale czekała rok. Czekała rok, aż ją przeczytam. Doczekała się swojego wielkiego momentu. Zacząłem ją czytać pewnego wieczoru i nie mogłem się oderwać.
Nie spodziewałem się, że ta książka tak poruszy mnie, naprawdę wzbudzi ogromne emocje swoją historią. Historia naprawdę dwojga młodych ludzi w moim wieku za chwilę, naprawdę praktycznie w moim wieku, ponieważ bohater ma 17 lat, 17-18.
To może przez to, właśnie może przez to są stali ci się bliscy, ponieważ no, jakby równolatkowie, tak to jest zupełnie inaczej.
Dodatkowo mierzą się naprawdę z problemami życia codziennego. Główna bohaterka zmaga się z zaburzeniami odżywiania oraz z samooceną.
Mhm. Mhm.
Natomiast chłopak ma problemy z przeszłości, problemy z rodziną, z ojcem, który niestety był alkoholikiem i stracił mamę.
Mhm. Czyli to ciężkie przeżycia, problemy.
Bardzo ciężkie, tak, bardzo ciężkie przeżycia, problemy, naprawdę poważne problemy, które są poruszane w tych książkach. Naprawdę warto je poruszać, bo wzbudzają ogromny szacunek, ogromny podziw i odwagę szacunek dla tych, którzy mają odwagę publikować takie rzeczy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Takie dzieła. Naprawdę te książki, pierwszy tom szczególnie, mogę nazwać dziełem literackim.
Mhm. Tak trafiła do ciebie, tak?
Tak.
Proszę.
Trafiła do mnie. Historia jest naprawdę wzruszająca.
Zresztą jak opowiadałeś, ja pamiętam, jak mi opowiadałeś jakiś czas temu, jak rozmawialiśmy o tych książkach, to aż sama się zainteresowałam, bo od ciebie było tak, emanowała <laughs> ten zachwyt, to zainteresowanie. Więc tak, na pewno wiesz, co mówisz, wiesz, co polecasz, tak? I to są trzy części. A powiedz mi, czy historia kończy się happy endem? Nie zdradzając, wiesz, nie zdradzając...
Zależy... Powiem tak. Pierwszy tom mogę powiedzieć, że bardzo dobrym happy endem się kończy, naprawdę. Ale jest zapowiedź, że ostatni wers książki brzmi tak. I to był początek naszego słodkiego końca.
Proszę.
W drugim faktycznie dochodzi niestety do tego słodkiego końca.
Mhm.
Ale trzeci tom zakończy się bardzo pozytywnie.
Myślisz, że czytelnicy będą zadowoleni, tak?
Myślę, że bardzo zadowoleni.
Mhm.
Naprawdę pierwszy tom wciąga i naprawdę aż chce się dowiedzieć, o co chodziło. I ta książka pokazuje, że naprawdę niewinne kłamstwo i przekładanie kogoś innego nad siebie jest naprawdę krzywdzące.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bohaterka, zmagając się z samoakceptacją, z problemem z samooceną, Nadstawia wszystkich ludzi, szczególnie swojego chłopaka ponad siebie. Nie liczy się ze sobą.
Mhm.
Ona nie potrafi ze sobą czuć się dobrze.
Mhm.
I kiedy chłopak się o tym dowiaduje, podejmuje jedyną słuszną rzecz, która faktycznie niszczy ich relacje bardzo, bardzo dochodzi do naprawdę poważnego kryzysu w ich relacji.
Mhm.
Ale w trzecim tomie okaże się, że naprawdę ten kryzys był naprawdę konieczny.
Nie zdradzaj mnie, Sławku, nie zdradzaj. Bardzo to brzmi wszystko ciekawie i tak interesująco i też tak nie do końca jest to łatwa i przyjemna lektura. Wiadomo, że to jest literatura obyczajowa, jednakże no, poruszane kwestie, poruszane problemy tutaj no, sprawiają, że można uronić łezkę, czy nie za bardzo?
W pierwszym tomie szczególnie można uronić łzę, kiedy poznajemy historię tego chłopaka. Naprawdę to, co przeżył w dzieciństwie, jest okropne. Naprawdę nie można sobie tego wyobrazić. Mówimy sobie, że nie wyobraziłbym sobie, nie da się wyobrazić, nie da się poczuć na własnej skórze i lepiej, żeby nikt tego nie doświadczył tego, co ten chłopak w tej książce. Bo przeżycia, jakie mu towarzyszyły, przez które otoczył się pancerzem, były naprawdę trudne.
Mhm. Mhm.
Nigdy go nie opuściły i przez to musiał podjąć najgorszą decyzję w związku ze swoją dziewczyną.
Mhm. A powiedz mi, dobrze, tutaj nie będziemy tutaj kontynuować tego wątku, bo możesz zdradzić za dużo.
Mhm. Tak.
Ale powiedz mi, Sławku, dlaczego trylogia Moon? Skąd to się wzięło? Czy
Każdy tytuł, jak da się zauważyć, zawiera ten opis gwiazd.
właśnie... Mhm.
Weronika Schmidt jest, oprócz tego, że miłośniczką Marvela, jest ogromną miłośniczką spacerów. I zdradzę, i faktycznie ten element mogę zdradzić. Na taką ulubioną rzeczą tej głównej pary, Noah i Madison, są spacery. Spacery nad brzegiem jeziora i oglądanie gwiazd.
No rozumiem. Jest to takie też symboliczne.
I co kilka rozdziałów, tak, te gwiazdy są naprawdę ogromnym wsparciem dla tych dwojga ludzi, ponieważ te gwiazdy są ich największymi świadkami ich wszystkich zdarzeń. Bo pamiętajmy, że te gwiazdy, tak jak mówimy, przyjaciele, ludzie, nasi bliscy są jak gwiazdy. Mimo że nie zawsze ich widać, ale zawsze tam są.
Myślę, że chyba wyczerpaliśmy tytuł, temat raczej.
Tak.
Myślę, że tutaj więcej nie możemy zdradzić. Ty nie możesz zdradzić.
Bo reszta to już niestety same spoilery.
Książkę będziemy na pewno polecać, polecamy na pewno.
Niestety.
Tutaj według gustu młodego człowieka, młodego czytelnika, przyszłość bibliotekarstwa. <laughs> Miejmy nadzieję.
Na pewno będziesz w dorosłym życiu, takim dorosłym, odwiedzał bibliotekę, prawda?
Tak.
No, <laughs> manufakturę w szczególności, prawda?
<laughs> Tak.
<laughs>
Nie zapomnę <laughs> nigdy.
Tak, chodzisz na klub czytelniczy, tak, czyli jednak...
Tak, owszem. Na ostatnim klubie w maju polecałem faktycznie te książki i ja wybierałem je jako pierwsze, ponieważ te książki najbardziej poruszyły mnie i będę wracał do nich naprawdę w wielu sytuacjach.
Mhm. Tak jak będziesz wracał do <laughs> mnie, do kwadransu z książką, już kończymy pomalutku. Ja Ci bardzo, bardzo, bardzo tutaj szalenie dziękuję za wizytę.
To czysta przyjemność, czysta radość.
No i tutaj zobowiązujesz się przed <laughs> Państwem, że wystąpisz jeszcze ze mną, <laughs> bo rozmowa z Tobą jest naprawdę bardzo przyjemna.
Oczywiście. Drodzy Państwo, to na razie są tylko romanse młodzieżowe, bo oczywiście młodzież bardzo lubi romanse, ale szczególnym gatunkiem docenianym oprócz mangi jest fantastyka, więc
I na tym skończmy i dajmy sobie pole do popisu na przyszłość, tak?
dokładnie.
<laughs> Dzięki, Sławek.
Nie ma problemu. Do zobaczenia.
Dziękujemy. Do zobaczenia. Boże.